Moja przygoda z konopiami zaczęła się już, jak byłem dzieckiem. Jeździłem w bardzo młodym wieku do moich dziadków na pola konopne pod Kielce. Już tam wpajano mi miłość do konopi i to, jak ważne te konopie są dla mojej rodziny, ale też jak ważne są dla ludzkości. Wartość konopi doceniłem dopiero wiele lat później. Od 91 roku buduję swoją wiedzę świadomie. Teraz przyszedł czas, żeby wykorzystać ją w biznesie. Odwiedziłem wiele miejsc, w którym poznałem wielu ludzi z branży konopnej w poszukiwaniu specjalistów, którzy zapewnią mi produkt najwyższej jakości i powtarzalny. I tak dotarłem do firmy Gold Green i tutaj poznałem Patryka Działkowskiego.
Reprezentuję spółkę Goldgreen, która jest fundamentem produktowym marki LiRoyal. To właśnie w naszej fabryce przetestowaliśmy najróżniejsze metody ekstrakcji. Pracujemy na nowoczesnych urządzeniach. Obecnie stosujemy metodę ekstrakcji nadkrytycznym CO2, która z naszego punktu widzenia jest najbardziej ekologiczną i najbardziej efektywną.
Zadowolenie klientów to także pozytywne doświadczenia zakupowe. Marka LiRoyal posiada swój własny sklep internetowy oparty o najnowsze i najlepsze technologie systemu KingUp. Wszystkie systemy stworzone są tak, aby można je było sprawnie skonfigurować i dostosować do rynków zagranicznych. Naszym pierwszym celem będzie na pewno rynek niemiecki.
Polska i Niemcy to dopiero początek naszej drogi. W kolejnych krokach planujemy pozostałe kraje Europy Zachodniej, a w przyszłym roku ekspansja Ameryki Północnej. W ramach emisji planujemy pozyskać zgodnie z prawem najwyższą możliwą kwotę, czyli 1 milion euro.
Łączymy kompetencje sprzedażowe, produkcyjne i marketingowe. Są to trzy najważniejsze obszary, aby stworzyć globalną markę LiRoyal.
Teraz macie jedyną niepowtarzalną okazję zostać moim wspólnikiem i razem ze mną budować wielką, globalną markę LiRoyal.